Spotykamy się dzisiaj w wyjątkowych okolicznościach, głównie w wyjątkowych okolicznościach przyrody. Znajdujemy się na Słowacji, w miejscowości Tatrzańska Łomnica, pod górą Tatrzańska Łomnica. To są ferie 2020. Ale do rzeczy. Jak zwykle chcę Was dzisiaj zainteresować pozycją wartą do przeczytania przez trenera biznesu. A tą pozycją jest książka pod tytułem Śmiej się i ucz, czyli 95 sposobów wykorzystania humoru do zwiększenia efektywności nauczania i szkoleń. Wydawnictwo ABC, Wolters Kluwer Business. Autorką książki jest Doni Tamblyn. Nie jest ona zawodową pisarką książek. Jest ona raczej amerykańską osobowością w świecie szkoleń. Napisała ona tę jedną książkę i jest współautorką jeszcze jednej, również o humorze w szkoleniach. Poza tym jest prezesem organizacji Humor Rules, w języku polskim Humor Rządzi, która zajmuje się propagowaniem używania humoru w szkoleniach. Dlaczego sięgnąłem po tę książkę? Dla wszystkich, którzy mnie znają, wydaje się jasne, ponieważ humor jest bardzo ważny w moim życiu. Zarówno tym codziennym, kiedy kontaktujemy się ze swoją rodziną, przyjaciółmi, bliskimi, jak i tym na sali szkoleniowej, ponieważ bardzo często przeplatam moje wystąpienia właśnie solidną dawką humoru. Stąd moja decyzja i pierwszy odruch, aby wziąć tą książkę. Pochodzi ona oczywiście z bazy podarowanej mi przez Wiesławę Pawłowską. Co składa się na treść książki? Książka jest dokładnie tym, co sugeruje w tytule. Śmiej się i ucz, czyli sposoby wykorzystania humoru. Książka opowiada po prostu o tym, jak angażować humor do naszego procesu szkoleniowego. I składa się z trzech części. Pierwsza pod tytułem Co i dlaczego. Jest to taki solidny, metodologiczny wstęp do humoru w szkoleniach. Mocno teoretyczny chwilami, ponieważ autorka podpiera się o naukowe książki, o naukowe badania dotyczące neuropedagogiki, dotyczące samego działania humoru w szkoleniach. Opisuje dokładnie na przykład efekt Zeigarnik, czyli o uważności uczestników na szkoleniu.
Informacje, które tak naprawdę każdy z nas, trenerów, powinien wiedzieć. Tu jest też dokładnie opisana odpowiedź na pytanie, dlaczego humor działa, czyli dlaczego tak naprawdę powinniśmy go faktycznie używać w czasie szkoleń. Druga część. Część najdłuższa, która odpowiada na pytanie jak. Jest to ocean praktycznych sposobów wykorzystania humoru w szkoleniach. Jest to faktycznie te 95 sposobów. Bardzo atrakcyjnie opisane, umiejscowione w tabelkach albo na wyszarzonym tle. Konkretne ćwiczenia przygotowane tak po prostu do zastosowania. I ostatnia część pod tytułem Kto? Ja? I to jest część, która rozwiewa wątpliwości tych trenerów, którzy uważają, że nie mają poczucia humoru, że nie po drodze im z humorem w szkoleniach. Tutaj te ich wątpliwości prawdopodobnie zostaną rozwiane przez Doni Tamblyn, która opisuje to, że humor pasuje do każdego, również dla osób, które na co dzień nie tryskają humorem. Najważniejsze moim zdaniem, co w tej książce jest najistotniejsze? Zdecydowanie druga część odpowiadająca na pytanie jak. Ze względu na to, że ta książka nie służy jedynie tak do przeczytania jej w ciągu 2-3 wieczorów. Ta książka może Wam służyć wiele, wiele, wiele razy. Możecie pod konkretne szkolenia wybrać sobie jedną z tych metod i ją zastosować. Także ważne jest być może, żeby mieć po prostu tą książkę, a nie tylko ją przeczytać, wypożyczyć z biblioteki i przeczytać, ponieważ można do niej wracać. Ja osobiście już dwie metody z tej książki zastosowałem i to jest dopiero początek. Myślą przewodnią tej książki, taką, którą można by skrócić w najprostszym jednym zdaniu, jest to, że nie trzeba być człowiekiem z wielkim poczuciem humoru, żeby stosować humor w szkoleniach. I to, co się wiele razy powtarza w książce, że opowiadanie kawałów to nie jest humor. To nie jest nic śmiesznego. Humor to jest coś dużo, dużo bardziej głębokiego. I na koniec cytat. Mimo że jesteś geniuszem zabawy i kreacji, to większość twoich pomysłów jest do niczego. Wszyscy, nawet najbardziej kreatywni ludzie, mieli tysiące kiepskich pomysłów, zanim trafili na ten dobry. Śmiej się i ucz. Po prostu podręcznik humoru w szkoleniach. Dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się. Do widzenia.